Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A F Cars. W dniu dzisiejszym nocna dostawa dwóch pięćset ósemek. Materiał będzie podzielony na dwie prezentacje. Oczywiście dzisiaj nagram Wam, jak zjeżdżają tutaj z lawety oraz nagram przebiegi, a w kolejnym dniu po prostu nagram prezentację, tak abyście mogli wszystko po prostu zobaczyć. Także tak. No, no wiadomo, po ciemku się prezentuję, więc za wiele nie widać. To jest pięćset ósemka hybryda z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a to jest pięćset ósemka poliftowa, pierwsza generacja poliftowa, piętnasty rocznik, a to dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tu diesel dwa litry Blue H D I sto osiemdziesiąt koni, a tu jeden sześć benzyna sto osiemdziesiąt koni, e, hybryda plug-in. Więc jak mówię, e, w kolejnym dniu, e, jak będzie widno, to oczywiście zobaczycie prezentację. Dzisiaj jeszcze Wam dogram zjazd lawety i oczywiście pokażę przebieg tych pięćset ósemek. Witajcie w kolejnym dniu nagrań odnośnie prezentacji z nowej dostawy Peugeota pięćset osiem pierwszej generacji po liftingu w nadwoziu kombi, wersja wyposażenia Allure, rocznik dwa tysiące piętnasty, silnik dwa litry Blue H D I o mocy sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, skrzynia automatyczna sześciobiegowa, oczywiście oryginalny przebieg, na ten moment dwieście dwanaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery kilometry. Ten samochód, który tutaj stoi na parkingu, nie jest mój, jest tu po prostu zaparkowany, więc o niego nie pytajcie.
Postaram Wam się jak najdokładniej zaprezentować ten samochód. Jak wiecie, z początku materiału przyjechał wieczorem, więc oprócz tego, że pokazałem Wam przebieg, nic innego tak naprawdę nie dało się pokazać. Jeżeli chodzi o taki aspekt wizualny, na pewno nie będziemy nic lakierować, bo tego nie wymaga. Oczywiście pięćset osiem przejdzie taki detailing zewnętrzny, jak i wewnętrzny, żeby po prostu no, była, krótko mówiąc, czysta. Jak wspomniałem, wersja wyposażenia Allure. Mamy, o, jak widzicie tutaj head-up display, szklany dach, półskórzaną tapicerkę, siedemnastocalowe alufelgi wraz z oponami letnimi. Przejdziemy w tym momencie do bagażnika, zaprezentuję Wam historię związaną z przebiegiem, bo pewnie będziecie ciekawi. O, to delikatny wiaterek wieje, więc tutaj mamy takie meteczki, które były pod maską i macie tutaj datę, przebieg. Ono niestety złośliwość rzeczy martwych. Tutaj macie cały ciąg, tutaj jest wydruk z systemu Peugeota, macie numer nadwozia i tutaj tak samo data, przebieg, więc tą historię macie tutaj pełną. Tu jest raport z Car Verticala, widzicie po zdjęcia, po zdjęciach, że samochód jest cały. Nie ma tutaj odnotowane odnośnie manipulacji przebiegu, nie zostało też zgłoszona żadna szkoda z ubezpieczenia. Macie też tutaj przebieg. Do tego informacja, że nie odnotowano żadnej szkody, jeżeli chodzi, słuchajcie, o ubezpieczenie, więc macie tą tutaj historię. W tym momencie jeszcze przejdziemy pokazać Wam numer nadwozia, bo pokazałem Wam tam wydruk, żebyście nie mieli wątpliwości, że dotyczy to tego samochodu. Ja w tym momencie otworzę maskę, bo chciałem Wam jeszcze pokazać pod maską tutaj pewne rzeczy. Jest odnotowane tutaj na pasie przednim wymiana paska rozrządu, więc tutaj kit distribution i pompa tutaj jest odnotowane. Oczywiście będziemy sprawdzać, czy ten pasek został wymieniony. Tutaj jest jeszcze jedna metka, a te metki, które pokazywałem Wam wcześniej, zostały wyciągnięte tutaj z tego miejsca. Pokażę Wam jeszcze datowanie reflektorów. Obydwa są z tego samego roku. Zbiorniczek czyściutki, odpowiedni stan, jeżeli chodzi o płyn. I przejdziemy, odpalę samochód, abyście posłuchali, jak pracuje jednostka dwa litry Blue H D I o mocy sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. I macie, czekajcie, przyciszę, przebieg dwieście dwanaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery kilometry.
Jak przyjechał, to widzieliście o czterdzieści jeden kilometrów, w zasadzie mniejszy przebieg, no bo jeszcze tym samochodem przejechałem, sprawdziłem, jak to wszystko po prostu działa, więc już pokonałem nim dystans czterdzieści jeden kilometrów. Dla osób, które oglądają mój kanał, to wiedzą, że minimalny dystans, który pokonuję, zanim wydam samochód, to jest dystans sto kilometrów. W większości przypadków jest to dystans dużo wyższy. Robię to, aby po prostu wykluczyć ewentualne usterki i żeby nie było żadnych niedomówień. Ja na chwileczkę zamilknę, a Wy posłuchajcie pracy silnika. Myślę, że możecie jasno stwierdzić, że silnik fajnie pracuje, cichutko. Pokażę Wam tutaj śrubunek. No widzicie bezpośrednio, jak ten samochód przyjechał, bez żadnych, jak to się mówi, e, ubarwnień, tworzenia jakichś historii, e, jak to niektórzy mają w zwyczaju. Oczywiście to, co mówię, czy wymieniony pasek będziemy weryfikować, jeżeli byłyby jakieś, słuchajcie, podejrzenia, że nie był, no to będziemy oczywiście ten pasek wymieniać. Śrubunek, z tego co tutaj widzę, nieruszony, calutki. Tutaj mamy na dole światła L E D do jazdy dziennej. Ja zgaszę pięćset ósemeczkę i przejdę, pokażę Wam środek, przycisk start, moim zdaniem w fajnym stanie. Co jeszcze Wam tutaj chciałem powiedzieć? No na pewno będziemy wymieniać, obszywać, znaczy nie wymieniać, obszywać kierownicę. No jak to w pięćset ósemce, no wyciera się ta kierownica, więc mamy tutaj head-up. Zresztą może do wyposażenia jeszcze przejdziemy później. Pokażę Wam, zacznę może od strony prawej i zaprezentuję Wam środek. W standardzie wersji Allure już mamy półskórzaną tapicerkę. To jest sześciobiegowy automat, więc najmocniejszy diesel. No deska rozdzielcza, fajnie to wszystko wygląda. Tutaj macie próg, nie jest jakoś zniszczony. Oczywiście będzie samochód przechodził ten detailing zewnętrzny, jak i wewnętrzny. Zwróćcie uwagę tutaj na te nagumowania calutkie, no to też nie są poszarpane. W niektórych pięćset ósemkach jednak zdarza się, że tutaj po prostu odchodzi. Tutaj jest zachowane to, no myślę, że w dobrej kondycji. Szklany panoramiczny dach wraz z roletą. Oczywiście to Wam Pokażę działanie mask, nie maskę, tylko bagażniku, no to coś już Wam tutaj pokazałem. Muszę przed jazdą testową też to zebrać, żeby nie fruwało po bagażniku. Tak mówię, no jakieś czyszczenie, jakieś normalne ślady użytkowania, jak to w aucie używanym. Przejdziemy tutaj od strony lewej. O, jeszcze Wam tutaj podkreślam te nagumowania. To są tutaj całe. I przejdziemy tutaj do fotela kierowcy. No jakieś normalne rzeczy, no nie, nie jest to wiadomo. Ja nigdy nie określam samochodu jako stan idealny, czy nówka, jak to mają niektórzy w zwyczaju określać, ponieważ są to samochody używane i moim zdaniem nie da się tutaj powiedzieć, że coś jest idealnego, bo zawsze znajdą się jakieś ślady użytkowania. Jeśli chodzi tutaj, no to przy tym automacie mamy też łopatki do zmiany biegów. Wysuwa się tutaj head-up display, widzicie prędkość. Co tutaj mamy? No nawigacja. Więcej uwagi też poświęcę w głównej prezentacji. To jest tak na po prostu szybko, żebyście zobaczyli, w jakim stanie ten samochód przyjechał. No i cóż, roleta działa. Środek tak się nam tutaj prezentuje. No tutaj to, zobaczcie, zlicowane, nic nie odstaje. Tu się zsunęło do samego końca. Więc pomierzę jeszcze dla Was samochód miernikiem lakieru. No i odbędziemy jazdę testową. Zmieniłem kolejność. Na początku zrobimy jazdę testową, a później zrobimy pomiar miernikiem lakieru, a na samym końcu pojedziemy na stację diagnostyczną. Wyjeżdżamy już tu w zasadzie z terenu zabudowanego. Jeszcze widzicie, head-up działa, więc coś możemy tutaj przycisnąć. No tutaj dwa zero sto osiemdziesiąt koni, no to błyskawicznie rozwija moc. Nie ma tutaj jakiegoś problemu. Zrobimy, jedziemy na piątce, zrobię kickdown. Oj, przyspieszenie momentalne. dwa litry BlueHDi naprawdę świetnie sobie tutaj pracuje.
O i z powrotem wrócił już, wyczuł, że nie mam zapędu w tym momencie jakiegoś sportowego, więc wrócił do takiego normalnego trybu. Zwróćcie uwagę, że na kole kierownicy nie ma tutaj żadnych wibracji. Jeszcze raz kickdown. Dobra, nie będziemy tutaj przesadzać. W każdym bądź razie widzicie, że to wszystko pracuje prawidłowo. Jest jeszcze tutaj manualny tryb. O, i tak sobie czwóreczka, piątka i szóstka. Także widzicie, to działa. W samochodzie, no cóż, no cicho, nie ma tutaj żadnych jakichś nieprawidłowości. Przy hamowaniu też żadnych wibracji na kole kierownicy nie ma. Jeszcze tutaj taka droga wewnętrzna, kawałek przejedziemy. Zatrzymam się w cieniu. No i pomierzę, żeby, żeby te wyniki z pomiaru były, słuchajcie, widoczne. Jak tutaj on chwileczkę się ostudzi, no po tej jeździe testowej, no bo wiadomo, nie powinno się tak gasić od razu, więc chwilkę odczekam, przygotuję sobie miernik lakieru i za chwileczkę wracam z pomiarem miernikiem lakieru. Przechodzimy do pomiaru miernikiem lakieru. Oprócz tego, że będę dla Was mierzył elementy zewnętrzne, będę też mierzył elementy konstrukcyjne, które powiedzą Wam o wiele więcej niż tylko sam pomiar elementów zewnętrznych. W tym momencie mierzę dla Was tutaj stronę, którą? Stronę lewą. I tak. I przechodzimy teraz tutaj do wnęk w środku. Macie jeszcze raz numer nadwozia, aby też nie było wątpliwości, że mierzę tutaj tą pięćset ósemeczkę, którą pokazywałem na początku. Już tutaj sobie fotelik zamontowałem. To będę jeszcze jeździł, testował pięćset ósemkę.
I tak, klapy z tyłu nie pomierzymy, bo jest to tworzywo, plastik, więc przechodzimy do prawej strony. No i lecimy z pomiarem tutaj strony prawej. No i cóż, przechodzimy teraz do wnęk po stronie prawej. Więc pomiar miernikiem lakieru mamy za sobą. Jedziemy teraz na stację diagnostyczną, abyście zobaczyli po prostu, w jakim stanie jest spód. Na stację zobaczycie test amortyzatorów, test hamulcy, a także zobaczycie pięćset osiem pod spodem. Pokażę Wam pięćset osiem pod spodem. Muszę szybko, ponieważ jest tutaj kolejka na przegląd, więc jeśli chodzi o manżetę lewą calutka, prawa też jest calutka. Samochód oczywiście zostanie sprawdzony na warsztacie, z którym współpracuję. Tam zostanie ściągnięta osłona i zostanie to wszystko sprawdzone.
Tutaj, jeżeli chodzi o tłumik w środku, czyściutki, to znak, że cały układ też funkcjonuje prawidłowo. Tutaj pokażę Wam lewą część podłogi. Tutaj mamy przez środek widok. O, kamera mi poszła boczkiem. No i cóż, no jeżeli chodzi tutaj o rzeczy, no to osłona jest zabudowana dosyć mocno, więc nic tutaj nie widać. W każdym bądź razie samochód zostanie sprawdzony, jak mówię, na warsztacie, z którym współpracuję, i zostanie wszystko, krótko mówiąc, sprawdzone. Także jeżeli chodzi o spód pięćset osiem, to będzie tyle.
Przyszedł czas na podsumowanie. Mam nadzieję, że dokładnie przeprowadziłem Was przez prezentację z nowej dostawy tego oto właśnie egzemplarza. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany, to śmiało do mnie dzwońcie, wyskakuje Wam numer telefonu. Subskrybujcie też mój kanał na YouTubie, wpadajcie na Instagrama, bo tam wcześniej wrzucam zdjęcia samochodów, które zakupiłem. Zaraz po zakończeniu tego nagrania pięćset osiem jedzie na warsztat, z którym współpracuję, no i tam będzie weryfikowane jeszcze oprócz stacji diagnostycznej, czy wszystko jest po prostu w porządku. Następna wizyta to detailing zewnętrzny, jak i wewnętrzny. Jeszcze objechanie paru kilometrów między tymi, między mechanikiem a detailingiem. No i pięćset osiem będzie gotowa. Więc jak mówię, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam Was do kontaktu telefonicznego. Także trzymajcie się, cześć i pozdrawiam.